Długi weekend majowy to doskonała chwila na złapanie oddechu i odpoczynek. Jeśli zastanawiacie się, jak spędzić ten wolny czas, zachęcamy do skorzystania z atrakcyjnych wydarzeń oferowanych przez nasze miasto.
Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów chciałabym Państwa zaprosić do udziału w obchodach Święta Konstytucji trzeciego maja oraz do wspólnej zabawy podczas rodzinnej majówki. Tradycyjnie trzeciego maja rozpoczniemy mszą świętą w intencji Ojczyzny w Kościele Najświętszej Marii Panny w Ropczycach. Następnie delegacje złożą kwiaty pod pomnikiem pamięci, a wszystko przy oprawie muzycznej Ropczyckiej Orkiestry Dętej i udziale pocztów sztandarowych. Po tej części oficjalnej zapraszam do udziału w pikniku rodzinnym, który zaplanowaliśmy na płycie Ropczyckiego Rynku. Na scenie zaprezentuje swój program artystyczny Szkoła Podstawowa numer pięć w Ropczycach, a po tej części zapraszam na znakomity koncert zespołu Megica. Podczas pikniku będzie można smacznie zjeść, bo potrawy przygotują nasze panie, niezawodne panie z klubów seniora i z kół gospodyń wiejskich. Oczywiście przygotowaliśmy dla najmłodszych wiele atrakcji. Szanowni Państwo, dla najmłodszych przygotowaliśmy również koncert pod nazwą W Krainie Kwiatów, który odbędzie się piątego maja, ale już na, na stadionie miejskim. Ten koncert będzie o godzinie szesnastej. Serdecznie zapraszam.
W sobotę, czwartego maja, miłośnicy rowerowych wycieczek będą mogli wybrać się na rodzinny piknik rowerowy, na który zaprasza Ropczyckie Centrum Sportu i Rekreacji.
Chciałem Państwa bardzo serdecznie zaprosić do udziału w drugim rodzinnym pikniku rowerowym. W tym roku przygotowaliśmy dla Państwa bardzo rekreacyjną trasę Ropczyce, Kamionka, Ropczyce. Po przejeździe do Kamionki mamy przygotowane dla Państwa grill, napoje, konkursy z nagrodami. Bardzo serdecznie zapraszam. Pamiętajcie o bezpieczeństwie, zabierzcie ze sobą kaski.
Długi weekend zakończy rodzinny piknik na Ropczyckim Stadionie. Podczas imprezy mnóstwo atrakcji dla dzieci, a dla fanów piłki nożnej mecz Błękitnych Ropczyce. Serdecznie zapraszamy w imieniu organizatorów.